Witam na kanale Źródła Słów. W poprzednim odcinku o języku rosyjskim mówiliśmy o jego pochodzeniu, historii, charakterystyce i o głównych różnicach między rosyjskim a polskim. Dlatego dzisiaj skupimy się na największych podobieństwach między tymi językami. Dziś skupimy się na tym, co te języki łączy i wykorzystamy do tego eksperymentu dwa teksty. Są to tłumaczenia polskie i rosyjskie książki A Game of Thrones. Najpierw przedstawię tekst po polsku, a potem po rosyjsku. Jej brat uniósł suknię wysoko, by mogła się jej przyjrzeć. Piękna, dotknij tylko. Śmiało, zobacz jaki materiał. Dany dotknęła tkaniny. Była tak miękka, że wydawało się, iż płynie między palcami jak woda. Nie pamiętała, żeby kiedykolwiek miała na sobie suknię z równie wspaniałej tkaniny. Fakt ten przerażał ją. Odsunęła dłoń. Naprawdę należy do mnie? Podarunek od magistra Illyria, rzekł Viserys, uśmiechając się. Tego wieczoru był w doskonałym nastroju. Jej kolor podkreśli fiolet twoich oczu, do tego złote ozdoby, drogie kamienie. Tak obiecał Illyrio. Dzisiejszego wieczoru musisz wyglądać jak księżniczka. Księżniczka, pomyślała Dany. Już zapomniała, co znaczy być księżniczką, a może nigdy nie wiedziała. Dlaczego jest dla nas taki hojny? Spytała. Czego chce w zamian? Od ponad pół roku mieszkali w domu magistra, rozpieszczani przez jego służbę. Dany miała trzynaście lat. Była wystarczająco dorosła, żeby wiedzieć, że takie podarunki mają swoją cenę w wolnym mieście Pentos. Illyrio nie jest głupcem, odezwał się Viserys. Był chudym, dwudziestoletnim młodzieńcem, którego dłonie wciąż błądziły nerwowo, a w jego liliowych oczach migotały gorączkowe iskierki. Magister dobrze wie, że nie zapomnę o przyjaciołach, kiedy zasiądę na tronie.
Брат поднял платье, показывая ей. «Смотри, какая красота! Прикоснись, пощупай эту ткань». Дэнни прикоснулась к платью. Невероятно гладкая ткань, казалось, омывала ее пальцы подобно воде. Дэнни не помнила, чтобы когда-нибудь носила столь мягкую одежду. Ткань пугала ее. Она отняла руку. «Платье в самом деле мое?» «Это подарок магистра Иллирио», — отвечал с улыбкой Визерис. Брат ее пребывал сегодня в хорошем настроении. «Ткань подчеркнет фиалковый цвет твоих глаз. Кроме того, ты получишь золото и всякие камни». Иллирио обещал. Сегодня ты должна выглядеть как принцесса. Как принцесса, подумала Дэнни. Она уже и забыла, что это такое. А может быть, никогда и не знала.
«Почему же он дал нам столь много?» – спросила она. «Чего он хочет от нас?» Уже почти полгода они обитали в доме магистра, ели его еду, пользовались услугами его лакеев. Дэнни уже исполнилось тринадцать, она прекрасно понимала, что в свободном городе Пентосе за так подарков не делают. «Иллирио не дурак», – проговорил Визерис, тощий нервный юноша с узкими ладонями и лихорадочным взглядом сиреневых глаз. «Магистр знает, что я не забуду друзей, когда сяду на престол».
Analizę rozpoczniemy od polskiego tekstu. Podniósł to po rosyjsku podniał, które jest kognatem polskiego podjąć, jąć. Te słowa pochodzą od prasłowiańskiego ęti o tym samym znaczeniu. Suknia pochodzi od słowa sukno, które istnieje też w rosyjskim, sukno. Rosyjski odpowiednik sukni to płacie. Kognat słów płat i płótno. Kiedykolwiek to w rosyjskim kagda-nibudź. Konstrukcja przypominająca polskie kiedy bądź, rzadkie, ale istniejące. Równie przetłumaczymy na stol, ale rosyjski ma też przymiotnik rowny, czyli równy. Wspaniałej będzie dla osób rosyjskojęzycznych niezrozumiałe. Tu ekwiwalentem jest w mianowniku zamieciatelniej. Tkanina, tkań, bardzo podobne. Przerażać jest kognatem parazić, czyli porazić, i nie pomoże w odszyfrowaniu polskiego słowa. Po rosyjsku pugać. Dłoń i ładoń pochodzą od prasłowiańskiego dolni. W rosyjskim miejsce miała metateza, zmiana kolejności głosek, tutaj trzech. W polskim dwie głoski zamieniły się miejscami. Rosyjskie dłań jest cerkiewizmem. Naprawdę zawiera słowo prawda, takie samo jak po rosyjsku. Naprawdę tłumaczymy na w samym dziele. Podarunek przypomina podarak. Uśmiechając się kojarzy się z czasownikiem uśmiechać, ale rosyjskie słowo oznacza uśmiech ironiczny, drwiący. Normalny uśmiech to ulybka. W nastroju odpowiada rosyjskiemu w nastrojeni, więc jest zrozumiałe. Podkreślić to podczerknąć. Zupełnie różne słowa. Fiolet, fioletowy. Są to zapożyczenia, jak prawie wszystkie słowa z literą F. Kolor ma rosyjski kognat kolier, oznaczający odcień farby. Kolor to po rosyjsku cwiet. Oczu pochodzi od oko. Słowo to istnieje w rosyjskim języku literackim. Dopełniacz liczby mnogiej brzmi aciej. W języku codziennym głaz. Obiecał to abiesiał, rosyjski cerkiewizm. Księżniczka jest kognatem między innymi słowa kniaginia.
Żona księcia. Ale księżniczka to córka króla, czyli po rosyjsku princessa. Myśleć to kognat rosyjskiego myślić, ale częściej występuje dumać. Istnieje też polskie dumać. Zapomnieć kojarzy się z rosyjskim zapomnić, które oznacza zapamiętać. Poprawnym tłumaczeniem jest zabyć. Rok to rosyjski god. Rosyjski rok oznacza fatum, los lub muzykę rockową. Jest też srok, okres trwania czegoś. Mieszkać to w rosyjskim robić coś wolno, nie nadążać. Polskie mieszkać oznacza abitać. Kolejna pułapka. Dom to dom. Idealna zgodność. Rozpieszczani nie będzie zrozumiałe. W rosyjskim powiemy bałowannyje. Służba to po rosyjsku służba. Bez niespodzianek. Miała trzynaście lat, czyli jej była trynacać. Język rosyjski unika słowa mieć i mieć. Wystarczająco dorosła, достаточно взрослая. W wolnym mieście przetłumaczymy w swobodnym gorodzie, ale istnieje rosyjskie słowo wolny. Miasto jest kognatem rosyjskiego miesta, czyli miejsce. Słowo głupcem jest w narzędniku, który łączy się z czasownikiem być. Po rosyjsku można powiedzieć an nie głupiec, bez czasownika i z rzeczownikiem w mianowniku, ale już czas przyszły i przeszły wykorzystuje narzędnik. On nie był głupcom. Odezwać się i rosyjskie отозваться mają różne znaczenia. Polskie jest synonimem powiedzieć coś, a rosyjskie oznacza odpowiedzieć. Chudy to chudoj, bardzo podobnie. Młodzieniec słusznie skojarzy się z przymiotnikiem małodoj, a rosyjski małodczyk to taki podejrzany młodzieniec. Wciąż to synonim ciągle. Oba pochodzą od ciągnąć, rosyjskie tianuć. Występuje na przykład w zwrocie na протяжении pięci dni, w przeciągu pięciu dni. Wciąż oznacza wsio jesio. Migotać to synonim migać, po rosyjsku migać. Iskierki to iskerki. Wiedzieć to kognat archaicznego rosyjskiego wiedać. On wie, on wiedajet. W języku codziennym znać, on znajet. Przyjaciel ma też kognat przyjaciel, a tron to też tron. A teraz przyjrzymy się tekstowi rosyjskiemu. Brat, po polsku tak samo. Podniał, podniósł, kognat polskiego podjął. Pokazywaja, pokazując. Rosyjska końcówka aja odpowiada polskiej ąc. Smatri oznacza patrz i jest niezrozumiałe. Kakaja, czyli jaka. Słowa podobne, ale pierwsza głoska może zmylić. Krasota, piękno, to kognat polskich archaizmów krasy, krasny, w znaczeniu piękny lub czerwony. Od nich wywodzi się słowo krasnoludek.
Pasiupaj nie oznacza szczyp, lecz dotknij, pomacaj. Istnieje polski regionalizm szczupać o tym samym znaczeniu co rosyjskie słowo. Etu, zaimek wskazujący, polski ekwiwalent tę lub tą w mowie potocznej. Prikasnułaś oznacza dotknęła. Pochodzi od prasłowiańskiego kosnąti się i jest kognatem z czesać i kochać. Bezokolicznik brzmi prikasnućsa i doczepiony do niego jest zaimek zwrotny sia, polskie się. Ale gdy ten zaimek jest poprzedzony samogłoską, redukuje się do s. Tak też pojawia się w naszym tekście. Rosyjski zaimek zwrotny zawsze jest dodany na końcu czasownika. Polskie się jest ruchome i może stać przed czasownikiem. Niewierojatna, niewiarygodne. Słowa w miarę podobne. Gładkaja, gładka. Rosyjski przymiotnik tutaj jest w formie długiej. Forma krótka brzmi gładka. Tego rozróżnienia nie ma w języku polskim. Długich form używa się mówiąc o cechach stałych, a form krótkich mówiąc o cechach krótkotrwałych, zmiennych. Dodam w tym miejscu, że mamy w polszczyźnie takie pary jak pełen, pełny albo winien, winny. W dawnej polszczyźnie ta opozycja działała tak samo jak w rosyjskim, lecz dziś te formy niosą to samo znaczenie. Palcy. Palce. Różni się końcówka liczby mnogiej. Końcówka e jej w rosyjskim nie tworzy. Z wyjątkiem kilku rzeczowników zakończonych na in, na przykład sławianin, sławianie. Miachkuju, czyli miękką. Uwagę zwraca rzadka, a obecna tutaj wymowa litery G jak H, a polską końcówkę nosową on zastępuje uju. Odjeżdża w mianowniku to odzież. Podobne słowa. Pugała, pugać, czyli straszyć. Polskim kognatem jest gatunek sowy, puchacz. Etymologia nakazuje pisać to słowo przez samo h, ale norma ortograficzna dopuszcza tylko C H. A według was do puchacza bardziej pasuje puchatość czy puganie, straszenie? Ruka, ręka. Poza denazalizacją, czyli utratą nosowości, akcent położony jest inaczej. W samym diele. Oznacza naprawdę, rzeczywiście. Tego trudno się domyślić bez kontekstu. Majo. Czytamy przez jo, czyli e z kropkami, ale jego pisownia jest fakultatywna. Odpowiednik polskiego moje. Zmiana w zakresie samogłosek. Adwieciał oznacza odpowiedział. Pochodzi od adwiet, który może się kojarzyć z polskim odwet, ale nie jest z nim spokrewniony. Siewodnia, dziś. Jest to złożenie zaimka wskazującego siej w dopełniaczu, po polsku siego, jak do siego roku, oraz dnia, dnia.
Хороший, dobry. Słowo znane powszechnie w Polsce z racji wiekowych kontaktów językowych. Cwiet to kolor i jest spokrewniony ze słowem cwietok, czyli kwiatek. Kromie tego bardzo przypomina archaiczne kromie tego, czyli oprócz tego. Получить oznacza dostać. Jest w polszczyźnie stary archaizm łuczyć, czyli rzucać, trafiać do celu. Te słowa to kognaty, ale mają różne znaczenia. Zołota, czyli złoto. To przykład pełnogłosu w rosyjskim. Obok e dodane jest drugie o. Dołżna w rodzaju żeńskim to dołżen w rodzaju męskim. Oznacza musisz, powinnaś i jest spokrewnione z polskim dłużny. Widzimy też ruchomy akcent. Wyglądać znaczy to samo i brzmi podobnie do wyglądać. Uże z akcentem na e oznacza już i to znaczenie jest też w naszym tekście. Ale uże z akcentem na u znaczy węższy, węziej. Pochodzi wtedy od uski, kognatu polskiego wąski. Prasłowiańskie onzuku zaczynało się na samogłoskę nosową. Wszystkie takie słowa po polsku dostały spółgłoskę tak zwaną protetyczną, tutaj w. I dlatego w polskim nie ma słów na ą ani e. Są za to węgiel, wąż czy Węgry. Zabyła nie oznacza zabiła, lecz zapomniała. Nikogda to kognat nigdy. Почему-же to coś jak dlaczegoż. Sprosiła, czyli zapytała. W rosyjskim znaczenia zapytać i poprosić są bardzo blisko siebie. Podobnie jak ask po angielsku. Od jest pisane po rosyjsku przez T, a po polsku przez D. Abitali oznacza mieszkali. Kojarzy się ze słowami bytowanie, bytować, bytność, ale to nie jest ich kognat. Jeli oznacza jedli. W pierwszej osobie liczby pojedynczej czasu teraźniejszego brzmi jem, tak samo jak po polsku. Chyba jedyny czasownik z końcówką m. Łakiej to zapożyczenie, podobnie jak polskie lokaj. Ispołniłoś trynacać. Spełniło się, czyli wypełniło trzynaście lat. Znów widzimy zaimek zwrotny sia w formie krótkiej, sie. Piętasie. Pentos to nazwa fikcyjnego miasta, w polskim tekście nieodmienna, ale w rosyjskim owszem. Za tak, od tak. Durak słusznie skojarzy się z przymiotnikiem durny. Jest to dureń, głupiec. Tosi to ciekawe słowo. Oznacza tutaj chudy, ale może też znaczyć pusty. Kognatem jest polski przymiotnik czczy, na przykład na czczo albo czcze gadanie. Junasza, czyli młodzieniec, pochodzący od przymiotnika junej, młody. Po polsku mówi się junak, taki odważny młodzieniec. Junak to też polska marka motorowerów. Uski oznacza wąski. O polskim protetycznym W już mówiłem.
Licharadoćny oznacza gorączkowy i pochodzi od lichoradka, gorączka. Wzgliadem, względem. Polski wzgląd też może odnosić się do spojrzenia. Druzjej to w mianowniku liczby pojedynczej dróg. Kognat polskiego druh. Prestol, tron, może się kojarzyć ze staropolskim słowem stolec o tym samym znaczeniu. I po polsku, i po rosyjsku jest też pochodne słowo stolica. Stopień wzajemnego zrozumienia między językami polskim a rosyjskim w dużej mierze e, zależy od umiejętności poprawnego odczytywania słów. Żeby ta zrozumiałość była jak największa, e, oczywiście Polacy muszą nauczyć się cyrylicy, a osoby rosyjskojęzyczne muszą nauczyć się reguł polskiej pisowni. Często jest tak, że osoby rosyjskojęzyczne z automatu stosują angielskie zasady wymowy. Na przykład literę J przeczytają jak Dż, a dwuznak C H jak Ć. Jest to oczywiście wymowa niepoprawna. Te osoby nie są świadome, jak duże są różnice między pisownią polską a angielską. Ale z drugiej strony też Polacy rzadko kiedy są świadomi różnic między cyrylicą rosyjską a na przykład ukraińską, a różnice te są spore. Pytanie do osób nieznających języka rosyjskiego albo polskiego. Ile udało się zrozumieć w tym języku? Czy tekst jest bardziej zrozumiały po jego przeanalizowaniu niż przed analizą? To wszystko, jeśli chodzi o tematykę dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia.